No, halo. No, halo, Stuart, o co chodzi? Co to są za screeny?
No właśnie, to są jak ten Hanafi pisał, że mi wysyłałaś softy.
Ale przecież my to wyjaśniliśmy i...
Wiem, ale to było wtedy, jak mi napisał. To są zawsze razy, jak ktoś napisał i potem okazało się inaczej. A ty mówiłaś, że Hanafi nic nie wysyłał im.
No tak mi powiedział, że nie wysyłał, no ale najwidoczniej go przekupili.
Ach,
Stuart, dobrze wiesz, że ja cię z nikim nie zdradziłam, a z Tomkiem się widziałam raz, jak miałam 17 lat i dałam mu buziaka w policzek.
ale ja nie mam do ciebie pretensji, przecież my wyjaśniliśmy tę sytuację.
No i wyjaśniliśmy i co wyszło, że cię nie zdradziłam nigdy.
Człowiekiem jak. No tak. I jakieś no tak było, no z tego, znaczy no z tego, co ja pamiętam, to tak było.
To było, jak on mnie oskarżył, wysłał ci to i my to potem wyjaśniliśmy i wyszło, że nic takiego się nie działo.
Potem ludzie to pisali. Tak. Dokładnie.
No to co on pierdoli, Stuart?
No ten Hanafi jakoś pewnie się to wkręcił, bo nie wiem czemu, ale
No ale nic takiego się nie działo.
nie wiem po co. No tak, no to dlatego nic tam nie ma takiego, co jest jakieś takie straszne według mnie.
No ale ty wiesz, że ja cię nigdy nie zdradziłam, my wszystko wyjaśniliśmy i to były zarzuty jakichś osób, które były totalnie z dupy. Ja się nawet z tym gościem nie widziałam.
Wiem.
Stuart, czy ty nie chcesz tego gdzieś sądowo poprowadzić, bo oni twoje rozmowy prywatne wyciągnęli, gdzie ty nie wyraziłeś na to ewidentnie zgody.
No nie wyraziłem zgody na to, ale ja nie mam siły teraz na jakieś sądowe rzeczy.
Co?
Nawet nie mam jak, bo nie jestem w Polsce, jak mam sądowe rzeczy robić.
I prosiłeś go, żeby nie poruszał twojego tematu, a on kurwa porusza cały czas.
Ja, no tak, dlatego mówię, ja po prostu też, bo mama mnie poprosiła też, żeby w ogóle już nie angażować się w to, żeby się odciąć, bo ona mnie potrzebuje, więc ja tak będę robił i się będę na niej skupiać i po prostu, no mówię, ja też w sensie, no jak coś trzeba wyjaśnić, to też wyjaśnię, no.
I te screeny, które on wstawił, to są screeny, jak ten gość do ciebie pisał, bo chciał mi zrobić przykrość. Pisał do ciebie, że ja niby coś takiego zrobiłam i potem z tego, co ja ci wysyłałam i z tego, co rozmawialiśmy i z tego, co widziałeś, się okazało, że nic takiego nie miało miejsca.
No to nie ma co się przejmować, no. Wystarczy to powiedzieć.
No dobra, no ale wiesz, jacy są ludzie, że oni to zobaczą i będą mnie oskarżać o jakąś zdradę. Ja pamiętam tą sytuację, to była kłótnia. My już wtedy chyba nawet nie byliśmy razem i Tomek mnie zaczął oskarżać, bo ja się z nim, nie wiem, pokłóciłam się czy coś, wiesz, jakim on jest człowiekiem. On lubi dramy i on zaczął do ciebie pisać, że ja niby ciebie zdradziłam, coś tam, coś tam, a nic takiego, a nic takiego.
No. Tak.
A potem jak sobie wyjaśniliśmy, pokazałam ci rozmowy, to nic takiego nie miało miejsca.
Tak, a o co chodzi z tym pierścionkiem, że wifey material, kto to był, Żabson czy co?
Nie mam pojęcia, kurwa, nawet, nie mam pojęcia nawet, kiedy to jest i kto to był.
To było... No, ale to jest chyba, wysłał mi ktoś, że niby już pisałaś z Żabsonem, niby jak już byliśmy razem, ale
Nie, nie, nie.
ja też pamiętam tą sytuację i też jakoś to wyjaśniliśmy.
Tak, i wyszło tak, że ja kurwa nic złego nie robiłam i to była ta jedna osoba, która chciała nam zaszkodzić, a potem jak zobaczyłeś rozmowy, to wyszło, że wcale tak nie było.
No nic do mnie nie dotarło, że tak było.
I te screeny, które on dodał, to były twoje reakcje na bieżąco, a potem się wszystko wyjaśniło i wcale tak nie było.
No tak, tak pamiętam, że tak było mniej więcej, no.
No dobra, Stuart, to dziękuję ci bardzo.
Coś,
Będę jeszcze pisać do ciebie i dzwonić, dobra?
no ja, okej, ale coś potrzebujesz na teraz?
Dobra. Nie, na teraz jeszcze nie. Dobra, pa.
Pa.